Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale w nowym roku. Ogółem w dwa tysiące dwudziestym piątym. Dzisiaj już bez statywu, ale wypadałoby wa-, dla was coś nagrać na niedzielę. I tak, yy, pytaliście, pytają mi się osoby, kiedy będą te odcinki wylatywały. No i prawdopodobnie odcinki będą wylatywały sobie w niedzielę. Yy, w każdą niedzielę o godzinie dwunastej postaram się wam coś tam dostarczać. W tygodniu będę trochę nagrywał, jeśli będzie mi się chciało i będę miał chwilę czasu na to, to będziemy nagrywać. I tyle, no cóż. Dzisiaj bez statywu, bo zapomniałem wziąć ze sobą. Ale tak, yy, dzisiaj wam przedstawię trochę planów, jakie mam na ten dwudziesty piąty i jak będzie wyglądał całokształt hodowli na ten moment, jakie mam plany i tak dalej. Mm, bo w poprzednim odcinku dałem wam taki trochę przedsmak tego wszystkiego. E, też chciałem się poinformować, że wracam i w ogóle. A dzisiaj trochę miałem inne plany, ale pogoda mi je pokrzyżowała. Miałem dzisiaj sprzątać klatki, nagrać ładny odcinek, e, z timelapsem, ale no niestety no pogoda spłatała mi figle, jak widać. Troszeczkę tego śniegu jest. Rano sobie poogarniałem, mamy godzinę gdzieś około dziesiątej. Przed dziesiątą chyba jest. Ale pomijając. Jakie plany? A plany są takie, że ta hodowla w tym miejscu po części będzie likwidowana. Yy, z tego względu, że będę się przenosił z hodowlą tam, gdzie jest tamta nowa klatka, do garażu. Hodowla tu będzie likwidowana, tam będzie wstawione okno. Tak jak planuję wstawić tam sobie okienko, żeby miały trochę więcej światełka. I będę tam rozbudowywał sobie klatki na wiosnę i, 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 i latem. Możliwe, że nawet zaczniemy już trochę budowę w ferie. Zależy, e, zależy tutaj od pogody, jak to będzie wszystko mi wyglądało, nie? Ale ferie, e, ferie już będę się brał za to. Ferie akurat mam się od siedemnastego lutego u nas, więc, e, więc będziemy się za to powoli brali. E, I tak, na pewno ta klatka zostanie, bo ta klatka jest najlepsza klatka, jaka jest w ogóle chyba na hodowli. <clears throat> Tutaj w tym miejscu. Z tego względu, że tu jest potężny dach, bardzo dobrze zrobiony, doskonale wręcz zrobiony.
A nad resztą klatek będę się zastanawiam. Będę się zastanawiał. Na pewno jeszcze ta zostanie sobie klateczka. Albo ta. Zastanawiam się, a reszta po prostu będzie szła na sprzedaż. A, i ta. Ta też zostaje z tego względu, że ona będzie na, e, na, na młodzież. Tylko będzie jeszcze troszeczkę przerobiona, bo będzie całkowicie na kratach prawdopodobnie. Tylko że musimy wymienić tutaj siatkę. Na pewno będę chciał się tej pozbyć klatki. Na pewno będę się chciał pozbyć tak samo tej klatki, bo ona tu sprawia dosyć duży problem. Cały ten dół najpierw jeszcze prze-, chcę przebudować, poprawić, żeby, żeby no to było zrobione porządnie w miarę i, i no. Bo mam tutaj materiał na te drzwiczki, więc tutaj dorobimy drzwiczki. Jak widzicie, tutaj od mrozów, od deszczu się rozleciał cały ten przód, bo tu te deski były no takie już dosyć, dosyć dobrze zjedzone. Eee, I no. No z tej na pewno wyleci ta przegroda i będzie jedna duża klatka na młode. Tutaj będą sobie siedziały młode po prostu w tych dużych klatkach. <coughs> Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, bo planuję też sobie hodowlę przebudować w ten, w takim stylu, aby po prostu młodzież, która nie będzie się chciała jakoś bardzo sprzedawać, będę miał zamówienie na króliki na mięso, to po prostu będę trochę, będziemy trochę utrzymywać królików na tuszkę. Także tak to wygląda. No, żeby też taki monolog nie był, to coś trochę nagram z góry. Jak to wygląda. Od żniw. <clears throat> Trochę słomy, trochę towaru poszło. Mieliśmy tutaj całe wszystko zawalone balotami. A ja sobie ściągam Big Baga z sianem, bo uszaty zjadły już całego takiego jednego. Bardzo mało tego siana idzie, naprawdę. Jeszcze tu mam kilka. To cztery jest? Pięć. Chyba. Nie, cztery. Cztery Big Bagi, z czego cztery tu są? Nie, pięć. Z czego trzy takie dosyć wyładowane. Także no, nie wiem, kiedy ja to poskarmiam. No ale prawdopodobnie teraz całą wiosnę i lato będą jeszcze dodatkowo dostawały siano, żeby to spaść wszystko. A ja sobie muszę ściągnąć tego Big Baga i zrzucić połowę przynajmniej tej słomy, żeby było do ścielania. Także no, Tyle. Dobra. Kolega jeden pusty, wytrzepany, gotowy do złożenia. Tutaj trochę już posprzątałem, bo się nawyciągało, jak tamtego sobie przeciągałem. I już kolega się ładnie znajduje tutaj. Teraz wyląduję sobie na wózeczku. I tyle. I mamy załatwione. Jeszcze teraz słomę sobie ściągnę do ścielania, Big Baga złożę i koniec. Później muszę tego kolega wrzucić na wózek już z kimś innym. A my sobie włazimy. I git. Dobra, bierzemy się za pracę. Fuh. No, trochę jakoś tutaj jest nie bardzo. No tutaj tylko coś okienko mam, co rzuca mi światło tutaj. Ale już mam tyle towaru nazrzucane, dosyć sporowo. Jego kamera widzę nie oddaje, ale no. A, no i z góry chciałbym was też przeprosić za <coughs> za jakość stabilizacji na filmach, ale no niestety raz, że zimno, łapy się trzęsą, to yy, dwa CapCut zrobił nam psikusa i postanowił, że stabilizacja ekranu będzie od teraz stabilizacja ekranu będzie od teraz wersją premium, także usługą, także e, no, ale będziemy nad tym działać i myśleć dalej. E, I zobaczymy, jak wyjdzie, bo chciałbym też jeszcze wyjść do naszego Kacpra, do naszego króla. Chciałbym wyjść z inicjatywą o nowe intro, ale to musicie go ładnie w komentarzach poprosić. Napisać hashtag intro, a Kacperek może się pokusi i zrobi jakieś nowe w chwili, czas, w chwili czasu, bo na razie na pewno starego intro nie będę dodawał, bo psuje mi całkowicie e, jakość, nie wiem dlaczego tak się porobiło, no ale no, tak to wygląda. Dobra, tyle stąd ode mnie.
Przez moje myśli również przechodziła, przez moje myśli przechodziły takie plany, jak również w tym miejscu <clears throat> pozbyć się y, tych kamieni, tego wszystkiego i w tym miejscu y, wybudować sobie jakby wiatę, coś w stylu małej stodoły, szopy, coś takiego e, na właśnie hodowlę i tam doprowadzić sobie tutaj prąd, doprowadzić wodę, aby były automatyczne poidła i w ogóle zautomatyzowane to wszystko, ale gdy obliczyłem sobie koszta, ile coś takiego by mnie wyniosło, no to troszeczkę odstawiłem ten plan na, odstawiłem ten pomysł na dalszy plan. Z tego względu, że i tak na razie będę rozbudowywał tamtą część hodowli, gdzie mam właśnie tam w garażu, na podwórzu. Więc tak to wygląda. No, tutaj nic nie ma, żadnych królików, także hodowla świeci pustkami, bo mówię, zostało nam na hodowli dosłownie pięć sztuk. Tu też poidła jeszcze są, nie wiem po co. Nie pościągałem jeszcze do tej pory, trochę syf jest, no ale musicie za to mi wybaczyć. I tak, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ten baranek jeszcze jest na sprzedanie. Samczyk. I tam ktoś właśnie pisał, że to nie jest, zale- że nie jest zależne od wielkości samca. Yy, powiem wam tak, ciężko mi jest jakby to określić dokładnie, no ale po prostu samiec nie kryje tak jak powinien to robić. I dlatego po prostu się nie nadaje, jest na sprzedaż, a jest dosyć dobry samiec. A czym to jest spowodowane? Nie wiem, może ja twierdzę, że to jest przez to, że samice są po prostu za duże, bo porównywalnie jak postawiłbym teraz wam, już nie chce mi się wyciągać, bo będzie się wyciągała słoma razem z samicami. No ale sobie tak porównajcie tą samicę, nie? Ona skulona jest teraz troszeczkę, bo się spłoszyła. A do tego samca, nie? Gdzie samiec przewa- samce przeważnie są o wiele większe, yy, o jedną piątą, jedną czwartą, czasami nawet większe od samic. Więc na to trzeba też zwrócić uwagę. Ale tak, już do srokaczy, w ogóle do samic moich mam upatrzonego samca. <coughs> Wybaczcie mi, ale jestem delikatnie jeszcze chory.
Mam już upatrzonego samca. Jest to samiec e, też srokacz z rodowodem e, o wadze siedem przecinek dwa kilograma w wieku e, ośmiu miesięcy, także no, ładny samczyk. <clears throat> Podoba mi się, tylko jeszcze chciałbym tego gościa sprzedać i dopiero e, jechać po tamtego, a widzę, że na razie na niego chętnych nie ma, więc się za bardzo nie przejmuję, że mi ucieknie i przypadnie okazja. E, muszę tam zadzwonić do pana i się jeszcze dopytać co do tego samca. I możliwe, że w następnym tygodniu bym po niego, w następny weekend bym po niego wyruszył sobie, bo to dosyć niedaleko mnie, około siedemnastu kilometrów do dwudziestu. E, więc mi to jak najbardziej pasuje. No, yy, chyba tyle z tego, co jeszcze mam zaplanowane. No, także mówię, yy, hodowla będzie całkowicie przebudowywana, infrastruktura jej się całkowicie zmieni. No też chcę stąd uciekać, dlatego że tak jak teraz zasypuje mnie tu delikatnie śniegiem. Króliki są bardziej narażone na świerzb ze względu na to, że no tutaj wiaterek troszkę im zawiewa. E, wiadomo jak to jest. Deszcze padają, e, wiadomo, króliki latem są bez nakryć. Gdzieś tam, gdzieś tam zacina do tych klatek. <clears throat> Gdzieś tam zacina do tych klatek. Robi się błoto nieprzyjemnie. E, mają mokro, delikatnie tutaj przy brzegach klatek, nie? Zależy jeszcze która klatka. No w tej to akurat tego problemu nie ma, dlatego że tu jest dosyć, dosyć wysoko mm, zrobione progi i tutaj tego problemu nie ma, czy tutaj nie, ale już w tej klatce, gdy tu zacina deszcz, no to wiadomo, tutaj taki pasek dziesięć centymetrów, no to jest wilgotnej ściółki, więc to też mi trochę nie pasuje. No i cóż, yy, chyba na razie tyle ode mnie. Co mógłbym wam powiedzieć? Aha, jeszcze będę na pewno obcinał sobie pazurki u królików wszystkich, bo tu i Doloriska nasza ma już do obcięcia. Te dziewczyny już też widzę, że już się nadają do obcinania u nich pazurki. Samczyk, no to zobaczymy. Może jeszcze mu obetniemy te pazurki i na pewno Lusia, bo Lusia to ma straszne już pazury. Strasznie to wygląda, także będziemy z tym działali.
Eee, także tak to wygląda. Więc zobaczymy, no na pewno połowa tych klatek stąd wyjedzie, zrobi się trochę miejsca, przestrzeni. Z hodowlą przesunę się w tą stronę, czyli myślę, że gdzieś dotąd powinna być tak to hodowla, bo tylko te klatki poprzesuwam. Tamta klatka też pojedzie sobie w tamtą stronę. Także no. Na pewno te dwie będą jechały. Będą wystawiane na sprzedaż, ale na chwilę obecną jeszcze poczekamy, wstrzymam się i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Eee, także no. Już na pewno bym chciał, jeśli dorwę samca i go przywiozę, kupię, od razu myślę, że w tym samym tygodniu, co przyjedzie, będzie jeszcze już od razu wszedł do dziewczynek, a raczej dziewczynki do niego. Ze względu, że jak najszybciej chcę się postarać, żeby były młode po prostu, nie? Bo no to już jest troszeczkę takie przygnębiające dla mnie przez jakiś okres czasu było, że no jednak od sierpnia czy od tam lipca nie ma młodych, nie? No wiadomo, człowiek pracuje i chodzi przy tym, a tak naprawdę za bardzo z tego nic nie ma, nie? Więc to na razie to takie bardziej hobby się zrobiło. No cały czas w sumie było hobby, tyle że to hobby wcześniej trochę na siebie i po części na mnie zarabiało, a teraz to już jest naprawdę lipa z tym. Także no, no ale już reszta, no to zostawię, resztę tematów pozostawimy na inne odcinki. Także tak jak mówię, o dwunastej zero zero w, niedzie- w każdą niedzielę będziecie mieli odcineczek. I cóż, ja się z wami żegnam. Życzę wam w tym nowym roku powodzenia w waszych hodowlach. No i <clears throat> powodzenia każdego dnia, żeby wszystkie wasze plany obracały się w sukces. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Na razie, hejo.